La la la. A. Mm. Niam, niam. La la.
Sami, wszystko w porządku?
Przeszkadzaj, Su. Próbuję się połączyć.
Eee, ale z kim?
Z moimi szlamoprzodkami. Mm.
Czekaj, to moja ładowarka.
Ej, jak mam się teraz skomunikować z moimi przodkami?
Muszę ci to powiedzieć, ale wszystko zrobiłeś nie tak. Znajdźmy specjalistę od komunikacji z duchami przodków.
Serio? Super!
Za mną. Cześć widzowie! Dzisiaj zmienimy jedną z lalek w mieszkańca planety Pandora.
Pandora? Mówisz o legendarnym plemieniu na'vi?
Oglądaliście Avatara? To film o odległej planecie Pandora, na której żyje plemię na'vi. Jego członkowie komunikują się z przodkami poprzez rośliny.
Szybciej, Su! Chcę już zobaczyć mojego guru! Przodkowie nie będą czekać!
I patrz, oto twój guru! Cześć!
E, to ma być ten spec od komunikacji z przodkami? Nie wierzę.
I masz rację, jeszcze tak nie wygląda, ale wkrótce będzie. Zacznijmy od włosów. Na'vi mają zupełnie inne. Podaj mi wiertełko ze zmywaczem.
O, widzę, że będzie ciekawie. Co będziemy zmywać?
Musimy wyczyścić jej twarz i przygotować do dalszej pracy. Ostrożnie się obchodźcie z tym narzędziem.
Święte makaroniki! Dziwnie to wygląda. Ciekawe, co dalej.
To dopiero początek. Poczekaj na efekt końcowy. Jestem ciekawa twojej opinii. A jeśli ci się nie spodoba?
Trudno mnie zaskoczyć po jodzie malowanym natryskiwaczem. <laughs> Milady, kształt pani czaszki jest zdumiewający.
To najdziwniejszy komplement, jaki kiedykolwiek słyszałam. Teraz pozbywamy się ciuchów. Panienka wybaczy?
Ta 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 ra ta ta. Su, zauważyłaś coś innego?
<laughs> Też chcesz być Monster High? Nawet do twarzy ci w tym wyglądzie.
Ty tak na serio? Hurra! Zrobię sobie włosy!
Okej, wszystko już gotowe. Możemy przejść do głównej części. Nasza lalka w ogóle nie wygląda jak na'vi. Różni się choćby tym uroczym kolorem. Przemalujmy naszą modelkę, co wy na to?
La ta da da da. O, witam ponownie. Co to ro?
Skup się sam, to tylko jej głowa. Musimy czymś nałożyć farbę akrylową. Jakieś pomysły?
O, przestraszyłaś mnie! Mm, może tym?
O nie, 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 nie dam się w to wkręcić kolejny raz.
No to może to. Nie wiem, czy pamiętasz, ale malowaliśmy tym małego Jodę.
Dzięki, Sami. Nie pomyślałam o tym. Świetnie wychodzi. Pokryjmy ciałko naszej lalki gruntem.
Sue, nie pomyliłaś czasem kolorów? Miał być ciemny niebieski.
Nic się nie martw, Sam. Wkrótce go zobaczysz.
Za chwilkę wrócimy, nie odchodźcie!
Grunt wysechł. Jedziemy dalej. Co teraz, Sami?
Całe mnóstwo pracy. Musimy przeprowadzić operację plastyczną.
Nie ma problemu. Tu przyda się gorący klej. Dzięki niemu z łatwością zmienimy kształt nosa naszej lalki. Tylko uważajcie, żeby się nie sparzyć.
A może i ja powinienem coś w sobie zmienić? Bzdura, ja już jestem idealny. Dajcie łapcie, jeśli się zgadzacie.
Zrobione! Przejdźmy do najważniejszego. Malujemy naszą lalkę na barwy plemienia na'vi.
Rety kotlety, to cała moja farba! Ale czego się nie robi dla komunikowania się z przodkami? Długo jeszcze?
Dopiero zaczęłam. Farba musi wyschnąć.
Weźmy suszarkę! Będzie szybciej!
Nie, żadnej suszarki.
Będę uważał.
Odłóż tę suszarkę. Uff, okej, przyspieszmy trochę. No, ale i tak dosyć wolno. Sami mógłbyś rozejrzeć się za dekoracjami? Będziemy potrzebowali mnóstwo kamyczków.
Kamyczków? Skąd mam je wziąć? Mm, już wiem.
My w tym czasie dodamy kilka detali charakterystycznych dla plemienia na'vi. Malujcie proste linie cienkim pędzelkiem. O tak. I już! Spójrzcie, jak ładnie wyszły. Wygląda jak neytiri? W ten sam sposób pomalujemy pozostałą część lalki.
Już jestem. Przyniosłem mnóstwo kamieni.
Doprawdy? Pokaż. Sami, co to ma być?
Chciałaś kamyczki i to masz, tak jak mówiłaś.
Miałam na myśli koraliki i inne dodatki. Nie kamienie z akwarium.
Ups, <laughs> Faktycznie, niepotrzebnie zdenerwowałem nasze żółwie.
Teraz zanieś to z powrotem. Ja pójdę po koraliki. Potem będziemy kontynuować. Hmm, czegoś mi tu brakuje. A tak, oczy nie mogą kłamać. Lalka musi mieć duże, zielone oczy. Pomalujmy je najpierw na biało.
O, Susan, na'vi pozdrawiają cię! Widzę cię!
Ja ciebie też. Jesteś tuż obok mnie.
Nie rozumiesz. Widzę cię jak na'vi. Pamiętasz, kiedy to mówili w filmie?
A, chodzi ci o okazywanie szacunku sobie nawzajem. No więc ja też cię widzę. Trzymaj, brakowało ci tego. Tak lepiej.
Nieźle, ale nie wygląda tak fajnie, jak myślałem.
Wkrótce będzie lepiej. Swoją drogą przypomniałeś mi o kilku ważnych detalach.
Naprawdę? A masz na myśli białe kropki?
Właśnie. Bez nich Neytiri nie będzie wyglądała tak, jak powinna. Zrobione. Namalowałam też kilka na jej ciałku. Pomalujmy jej usta różową farbą.
W końcu trochę różowego w błękitnym królestwie.
Ostrożnie. Zostajemy w liniach. Ważne, żeby nie poplamić niczego wokół.
Jak ci idzie, Sue? Potrzebujesz pomocy?
Obawiam się, że musisz oddać swoje włosy.
Że co? Moje włosy! Jesteś okropna. Ugh, proszę. Ale nie mogę na to patrzeć.
Tutaj poproście dorosłych o pomoc. Przyszyjemy jej nowe włosy. Nie martw się sam. Wszystko to dzieje się tylko ku lepszemu.
I jak, skończyłaś? Boję się otworzyć oczy.
Jeszcze nie. Chyba powinnam przyspieszyć. Dobrze, Sam. Możesz zdjąć opaskę. Włosy są gotowe.
Jeszcze to! Neytiri miała warkocze.
Świetny pomysł! Już zaczepiam.
Na pewno będą piękne.
Przyczepmy tutaj. Idealnie.
Proszę, proszę. Ile koralików zostało? Zobaczmy. Potrzebujemy więcej piór. Zaraz wracam.
Dobra, ja w tym czasie zrobię jej bardziej spiczaste uszy. Tylko trochę, byle nie przedobrzyć. Teraz niech wyschną.
Który naszyjnik bardziej ci się podoba?
Wszystkie są piękne. Ty wybierz.
Wow, wygląda jak Neytiri. Nie mogę się doczekać komunikacji z duchami.
Już niedługo. Zobaczmy. Wciąż brakuje czegoś bardzo ważnego.
Chyba wiem czego. Zapomnieliśmy o ogonie.
Masz rację. Jak mogliśmy o nim zapomnieć?
To chyba nie wędka. Do czego służy?
Musisz wszystko wiedzieć? Poczekaj, a zobaczysz.
Jakaś ty tajemnicza, Suzan. Bylibyśmy dobrymi szpiegami.
Baza ogona, farby. Możemy? Hop, tyle wystarczy, żeby zrobić długi, elastyczny ogon.
Pani doktor, jaką operację przeprowadzamy? Chętnie pomogę.
Trwa przemiana zwykłej lalki w członka plemienia na'vi. Pamiętajcie, żeby uważać z narzędziami. Teraz przyklejamy ogon. W ten sposób.
Aha, dobrze, dobrze. Świetna jakość ogona. Daję okejkę. Przydadzą się jej ubrania. Jak na'vi byli ubrani?
Myślę, że wystarczy przepaska na biodra. Coś jak...
Jak to? Chyba nada się idealnie.
Doskonale! Mam tylko nadzieję, że nie przedarłeś jej w pewnym ważnym miejscu.
Że co? O co ty mnie podejrzewasz?
Po prostu wiem, że jesteś kreatywny. Ale zawieźmy przepaskę tym sznurkiem.
Może ja też powinienem mieć ogon?
<laughs> A do czego ci on potrzebny? Jesteś świetny, taki jaki jesteś.
A jeśli przodkowie nie będą chcieli do mnie mówić, gdy go nie będę miał?
Ja uważam, że jak zobaczą, jaki jesteś uroczy, skomunikują się z tobą bez problemu.
Skoro tak mówisz, będzie na ciebie, jak się nie uda.
Okej, teraz potrzebujemy twoich magicznych koralików.
Chyba mamy problem. Nie pamiętam, gdzie je położyłem.
Spokojnie, na pewno gdzieś tu są. Poszukaj ich, a ja zrobię włócznie dla naszej neytiri.
Musimy się pospieszyć, a jeśli przodkowie już śpią? Ruchy, ruchy, ruchy!
<laughs> Nie sądzę, żeby w ogóle spali. Nic go nie powstrzyma. Ach, patrzcie, jak pokolorujemy włócznie, będzie wyglądać jak broń na'vi. Lalka jest prawie gotowa. Subskrybujcie nas, żeby nie przegapić nowych transformacji.
Uff, znalazłem! Przewertowałem cały pokój.
W samą porę, wszystko jest już gotowe.
Pozwól, wasza wysokość. Wow, szukanie dodatków nie poszło na marne.
A posprzątałeś po sobie?
E, omówimy to później. Teraz musimy zaprezentować księżniczkę.
Oto piękna córka wodza na'vi. Jest już gotowa. Przyjrzymy jej się z bliska?
Na, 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 na.
I jak Sam? Jakiś postęp?
Żaden przodek nie odpowiada. Co robię nie tak?
Chyba Neytiri ma pewien pomysł.
Co? Co ona mówi?
Mówiła, że do komunikacji ze światem przodków lepiej będzie użyć tego niż roślin.
Żartujesz sobie? Bardzo śmieszne, Neytiri. No weź, myślę, że ta roślina będzie właściwa.
Sam bardzo się cieszy. Wy też nie bądźcie leniwi. Polubcie ten filmik i subskrybujcie nas. Do następnego, pa pa!